Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy możesz się przedstawić?
Aleksander Nikołajewicz Guszta.
Data urodzenia?
2 stycznia 1985 roku.
Gdzie się urodziłeś?
Miasto urodzenia Workuta.
Twoja narodowość?
Jestem Ukraińcem, ale dorastałem w Rosji.
Naprawdę.
Охренеть, я случайно, короче, я вообще никогда это не Украинец?
To przypadek. Nigdy nie zadaję tego pytania.
Да.
Ukraiński? Musimy poradzić sobie z tą sytuacją i naruszyć konwencję, ponieważ jesteś przetrzymywany w niewoli zgodnie z konwencją genewską.
Надо, короче, с этим разобраться и нарушать конвенцию. Мы содержимся по Женевской конвенции. Вас, да, лечат, я это знаю.
Jesteś leczony, naprawdę to wiem.
Я это реально знаю.
Więźniowie są karmieni, myci, ogólnie rzecz biorąc, mają całkiem dobre warunki, zwłaszcza odkąd przybyłeś z więzienia.
Кормят, ну, короче, они с учетом того, что вывезли из тюрьмы.
Tak.
Да. Я, наверное, могу утверждать, что здесь вам лучше, чем Почему вы украинец?
Chyba mogę powiedzieć, że czuję się tu lepiej niż w więzieniu. Dlaczego jesteś Ukraińcem?
Mam ukraińskie korzenie.
Корни украинские.
Mój dziadek pochodził z Lwowa i był niemieckim jeńcem wojennym podczas II wojny światowej.
А во Вторую мировую попал когда-то в плен немцам, убежал с плена.
Następnie uciekł z niewoli. Uciekł stąd, nie pamiętam dokładnie, albo do Rosji, albo na Ukrainę.
Убежал, когда сюда, ну, не помню, то ли в Россию, то ли в Украину.
Potem wstąpił do armii radzieckiej, ale został uwięziony i skazany na 10 lat.
Пошел в ряды армии, и его посадили как шпиона на 10 лет. Отправили его на Воркуту.
Został wysłany na wygnanie do Workuty.
Он отсидел 10 лет и вышел остался.
Odsiedział 10 lat, został zwolniony i pozostał tam do końca życia.
Niesamowita historia.
Охрененная, короче, тема. Дед рассказывал?
Czy dziadek ci to powiedział?
Tak, ale niewiele.
Ну, чуть-чуть рассказывал.
To interesujące.
Вот это будет прикольно. Дед воевал во Вторую мировую или Великую Отечественную?
Czy twój dziadek walczył w II wojnie światowej?
В какую он воевал?
Druga wojna światowa.
Czy znasz różnicę?
Знаете разницу?
W 41.
Ну, 41-го, ну, Первая мировая была в 17 году или...
Pierwsza wojna światowa rozpoczęła się w roku 1917.
Była i druga wojna światowa, a potem Wielka Wojna Ojczyźniana.
Да, не, была Первая мировая, потом Вторая мировая, потом Великая Отечественная.
Ну, он воевал
Walczył od 1939 do 1945 roku.
39-го, 40.
Jakie interesujące.
Прикольно.
A wiesz, jaka jest różnica między wojną z 39 a 41?
А вы знаете разницу 39-го по 45 и 41 по 40?
Nie.
Особо нет.
А не, ну а что знаете?
Co wiesz? Jakie są różnice między tymi datami?
Чем отличается
Nic.
Да ничем, напала
Nazistowskie Niemcy zaatakowały Rosję i to wszystko, co wiem.
фашистская РБ напала на Россию и все, что я знаю.
Kiedy zaatakowała?
Когда напала?
W 39.
Wie, że wojna miała miejsce w różnych datach, ale dlaczego tak się stało, nie wie.
Короче, знает, что там что-то было разное, но почему так было, короче, он не знает. В 1939 году Германия напала на Польшу.
1 września 1939 roku Niemcy zaatakowały Polskę.
1 сентября.
Угу.
Kiedy ZSRR zaatakował Polskę i wziął udział w II wojnie światowej, czy wiesz, że ZSRR był sojusznikiem Niemiec?
Советский Союз напал на Польшу. Принял участие во Первой мировой войне. Вы знали про то, что Советский Союз был союзником Германии?
Nie.
To dziwne, wiedziałem.
Прикольно,
Wiem.
я знаю.
17 września, 39.
17 сентября 1939
Więc Związek Radziecki był sojusznikiem Niemiec?
Советский Союз был союзником Германии.
Tak.
Ага.
Nie słyszałem o tym.
Я раз такое слышал.
А почему я знаю, а вы нет?
Dlaczego to wiem?
Nigdy wcześniej tego nie słyszałem.
Я не знаю.
Jak myślisz, dlaczego jest to ukrywane?
А как вы думаете, почему эта правда скрывается? Ну,
Myślę, że ma to związek z polityką i jest mało prawdopodobne, aby ktokolwiek chciał.
Я думаю, это как-то связано с политикой. Вряд ли ну,
17 września 1939 roku armia sowiecka zaatakowała wschodnią Polskę.
17 сентября 1939 года советская армия вторглась в восточную часть Польши.
Los kraju został przypieczętowany i rozpoczęła się Wielka Wojna Ojczyźniana.
Судьба страны была предрешена. Началась Великая Отечественная война.
W którym roku twój dziadek zaczął walczyć?
Когда начал воевать?
он
Что?
W 18 roku.
родился
В 17 году он родился.
Urodził się. Kiedy zaczął walczyć w II wojnie światowej?
А когда он начал воевать в Вторую мировую?
Nie wiem.
я не знаю.
Я не знаю, расскажите мне, что он рассказывал про то, что попал в плен к немцам?
Co ci powiedział o byciu niemieckim więźniem?
Z opowieści rodziców wiem, że był jeńcem wojennym.
Он попал как я, ну, знаю от его родителей, что он попал в плен от отца, то есть.
Dowiedziałem się tego od mojego ojca.
Вот, он попал в плен,
Nie wiem też, gdzie był w niewoli, ale po ucieczce spędził około 4 tygodni próbując wrócić.
где я тоже не знаю, я знаю, что он что-то около 4 недель бежал с этого плена, обратно пытался вернуться.
А год он не
Czy pamiętasz rok?
Nie, nie pamiętam, w którym roku.
То есть, нет, год я не помню. Я это знаю, вот просто как родители.
Z opowiadań rodziców wiem, że dostał się do niewoli, uciekł stamtąd i wrócił do Lwowa.
Вот, что он попал в плен и прибежал, как я помню, что он прибежал во Львов обратно.
Do Lwowa.
Прибежал во Львов.
Wrócił tam, gdzie się urodził.
Потому что по большому счету, если оттуда родом, бежать ему
Ну да, прибежал домой, хорошо.
Tak, to zrozumiałe.
Wrócił do domu.
прибежал домой.
Дальше что было?
Co stało się później?
Решил вступить в ряды Красной Армии, но когда узнали, что он бежал в плен,
Postanowił wstąpić do Armii Czerwonej. Ale kiedy dowiedziano się, że uciekł z niewoli, pojawiło się wiele pytań dotyczących tego, jak udało mu się uciec z niewoli.
появилось много вопросов, как он смог убежать в плен. Вот. И решили, что он не бежал, а он шпион.
Zdecydowano, że nie tylko uciekł, ale był szpiegiem.
И посадили тогда разбирались.
Nie trzeba było długo czekać, aby to odkryć i wsadzić go do więzienia na 10 lat.
Посадили его на 10 лет.
Кем бы ты ни был, тебя система сожрет и неугодного отправит.
Nieważne, kim jesteś, system cię pożre, a niechciany zostanie zesłany na wygnanie. Oto najlepszy przykład.
Прекрасный пример. Дед, который воевал, он воевал?
Dziadek, który walczył na wojnie. Czy był na wojnie?
Я думаю, что да, воевал.
Myślę, że był na wojnie.
Просто я
To znaczy, walczył, został wzięty do niewoli, uciekł, a ukochana ojczyzna przygarnęła go, więziła przez 10 lat i zesłała do Workuty.
Ну, то есть он воевал, попал в плен, сбежал. И любимая родина приняла тем, что посадила на 10 лет и сослали его в Воркуту.
Jak wyglądała procedura angażowania cię jako agenta FSB?
Как происходила процедура вас в агента ФСБ?
Nie, nie jestem agentem FBI.
я военный.
В Штормзетовца.
W Storm Z.
W Storms, chyba 29 kwietnia.
29 апреля, что ли? Нет, не апреля,
Nie, nie w kwietniu, kłamie, przyszli do strefy w marcu.
марта. Приехал на зону военные приехали.
Wojsko przybyło i zaproponowało mu pójście na wojnę na 6 miesięcy i odkupienie się tam.
Ну, и предложили, что сказали, что на сроком на полгода идти На войну, искупить, так скажем, свои.
Jaki był stopień wojskowy?
Ogólne?
Generał.
Генерал?
Tak.
Czy naprawdę sam generał przyszedł i rozmawiał z więźniami?
Цельный генерал приехал и с зэками выступал?
Tak.
W mundurze.
Нет, у него была зимний такой погонов особо там не было.
Nie, miał zimową kurtkę, która wyglądała jak pikselowy kamuflaż, bez epoletów.
Он так
Это вам сказали, что это генерал.
Powiedzieli ci to?
Tak się przedstawił.
вот так генерал.
А фамилия?
Nazwisko?
Awdiw.
Generał Awdiejew. Zwracam się do was, robicie bzdury i zostaniecie za to ukarani.
Обращаюсь, ты занимаешься ерундой, за это ты понесешь наказание, ты нарушаешь законы.
Łamiesz prawo, chociaż słowo prawo jest złym słowem dla Rosji.
Плохое слово по отношению к закону. Это в чистом виде много уголовных статей ты нарушил.
Złamałeś wiele artykułów kryminalnych. Naucz się słowa Haga.
Выучи слово ГААГ. Тебя там скоро.
Wkrótce będą tam na ciebie czekać, przygotuj paszport i przyjedź sam albo cię przywiozą.
Подай загранпаспорт или приедь сам, или тебя привезут.
Nasze wojsko obiecało, że wszyscy zostaną ukarani, na 100%.
100% как обещали наши военные. Будут наказаны все. Ты отправляешь их на войну, сына своего.
Wysyłając ich na wojnę, powinieneś wysłać na nią swojego syna, generał Awdiejew. Przepraszam, że przeszkadzam, musiałem to powiedzieć.
Извините, если надо обращаться.
Я
Zrozumiałem, więc zaproponowano mi i wysłano na wojnę na 6 miesięcy i obiecano, że nie zostaniemy amnestionowani, czyli ułaskawieni.
отправили, ну, предложили, что полгода и не амнистированные, а именно помилованные, то есть снимут судимость и нас
Oznacza to, że po odsiedzeniu 6 miesięcy wszystkie nasze rejestry karne zostaną usunięte i zostaniemy odesłani do domu.
на полгода и отправить домой.
Угу.
Tak.
Вот.
Dla Potrzebni byli tam ludzie różnych specjalności, różnych zawodów i każdy musiał znaleźć swój własny biznes.
Туда ну, по разным специальностям, по разным профессиям, каждый там свое.
Potem...
Потом мы
Co ci obiecano?
Вам какую пообещали?
Co?
чего?
Specjalność.
Сами нет, ну каждый, то есть кто не служил, кто служил, кого-то
Niektórzy w ogóle nie służyli, a niektórzy byli już w wojsku, a zatem mieli specjalizację, reszta mogła znaleźć coś własnego.
что что-то найдет свое.
Wiele z nich nie zostało pobranych.
Многих не взяли.
Кого не взяли, почему не взяли?
Kto został pominięty i dlaczego?
W obozie są tacy działacze, którzy współpracują głównie z policją, a dokładniej
Есть лагерь такие активисты, мастер активистов, тех, кто сотрудничает в основном с ментами, ну, с
Administracja?
z administracją, tak.
администрацией.
To znaczy, że współpracowali z nami bezczelnie, to znaczy nie z nami bezczelnie.
Они с нами блатными как-то, ну, не с нами блатными, с блатными.
Więc?
Не блатными.
Nie jestem taki.
Нет, оговорка по Фрейду.
Nie, to freudowski poślizg.
Так, давай, короче.
Dobra, śmiało.
Мужиками, то есть.
Podsumowując, administracja rozmawiała z nami, z mężczyznami w areszcie.
С нами блатными, с мужиками, то есть общались.
Jesteś w areszcie?
Вы блатной?
Да нет, я
Nie, moja przeszłość kryminalna nie pozwala mi na to.
таким.
Dlaczego?
Блатных нету по наркотикам?
Wiem, że są rażące ludzie z artykułami o narkotykach.
Почему? Говорит, я знаю, есть.
Нет, я, допустим, в России, ну, максимум России, там вторая часть на общем режиме.
Nie, w Rosji jest to możliwe tylko w drugiej części i w ogólnej kolonii reżimowej. Ale w kolonii o ścisłym reżimie i biorąc pod uwagę moją działalność, jest to niemożliwe.
Строго режиме, того, моей деятельности.
Czyż nie jest to świat więzienny?
Там не блатной мир это?
Jeśli zachowujesz się jak mężczyzna, nie angażujesz się w nic, nikt cię nie dotknie.
Нет, как бы, так скажем, живешь мужиком, никуда не лезешь, ни во что не встреваешь.
Как бы тебя никто не трогает.
Понятно.
Zrozumiałe jest, że urażeni są znaną kategorią, mieliśmy ich w wywiadzie.
Обиженные, известная категория, были у нас на интервью.
Вот интересно, тоже я слышал, что у вас были, но не было такого, чтобы набирали обиженных.
Słyszałem, że mieliście kilku, ale nie rekrutowaliśmy obrażonych.
У нас они...
Nie, kontaktowałem się z nimi osobiście tutaj.
Но не брали они никого, они сидели, и я с ними общался.
И вот когда у нас они приехали к нам в лагерь, то есть собралось много людей по 130, ну, плохим статьям.
Tak więc, kiedy przybyli do naszego więzienia, zebrało się wiele osób o złej przeszłości kryminalnej.
Tak.
Да.
То есть за никого не были против сотрудники, и сами те, кто приехали военные.
Nikt z tych przestępców nie został aresztowany. Zarówno administracja, jak i wojsko były temu przeciwne.
Jak zostałeś schwytany, opowiedz mi o ostatniej godzinie.
Как вы взяли в плен? Последний час.
Jakie to było uczucie, co działo się wokół ciebie?
Ощущения, что происходит вокруг, было.
Jak?
Ну как?
Było bardzo ciemno. Kiedy po raz pierwszy pojawiłem się na tym stanowisku, byłem nieświadomy, nie widziałem nikogo ani niczego.
Бывало очень темно, когда, ну, я там первый раз только вышел на позицию, не в курсе, не видел никого, ничего.
A potem
Вот, и этот... <coughs>
powoli rozpoczęły się bombardowania i ataki.
Начались этот, бомбежка, атаки потихоньку, там, ну,
Najprawdopodobniej zostaliśmy ostrzelani przez AGS i VOG.
скорее всего, боком, АГСом.
Coraz więcej.
Накидывали, накидывали.
Połowa, a raczej praktycznie wszyscy siedzieli w ziemiance, a dwóch było na czatach.
Парень, который половину, то есть практически все сидели в блиндаже, а двое были на глазах.
I jeden z chłopaków
Вот, и он заметил, что, говорит, атака, там началась возня, блиндаж маленький был, а было человек 12, наверное.
późno zauważył, że atak się rozpoczął. Zrobiło się zamieszanie, a ta ziemianka była bardzo mała, było w niej prawdopodobnie 12 ludzi.
Угу.
Вот, и началась вот возня, возня, я даже вылезть успел, только увидел стрельба буквально, это было секунд 15-20, стрельба и первая граната, бух, я оттуда.
Wtedy zaczęło się zamieszanie. Udało mi się stamtąd uciec, gdy tylko zobaczyłem strzelaninę. Strzelanina trwała około 15 lub 20 sekund. Potem zostałem wstrząśnięty od pierwszego granatu, pamiętam, że było ich około 4.
Помню, что гранаты 4 было, взорвалось, короче, там еще рассыпалось в блиндаже.
Wszystko eksplodowało i wszystko w tej ziemiance stanęło w płomieniach.
Вот, смотрю, начали выходить
Widzę, że ługańscy zaczęli wychodzić pierwsi, a ja się wyczołgałem.
первые, которые луганцы, и я выполз.
Było was 10?
Группа 10 человек.
Tak, grupa 10 osób, ale oni byli osobno, a ja osobno.
Да, из группы 10 человек. Но они отдельно, то есть я отдельно.
Widziałem, jak wyszli pierwsi i też się wyczołgałem, a potem pojawili się wszyscy twoi żołnierze.
Они вышли первые, я тоже выполз, и потом начали ваши солдаты.
Ilu ich było?
6 osób.
Человек
6 человек взяло.
6 ludzi wzięło 10 jeńców?
Jak nas dopadli?
Ну, понимаете, как я взял? То есть они закидали гранатами, там...
Obrzucili nas granatami.
Są dobre.
Не, я понимаю, красавчик.
Ну, выходит,
Для вас, конечно, нет.
Dla ciebie oczywiście nie.
Mniej więcej.
что так, да. Ну,
Gdyby było was tam 10,
Но если вас сидело на группе 10 человек,
Tak.
да,
они вчетвером
6 z nich odważnie schwytało 12 mężczyzn.
12 человек, два застрелили.
Dwóch zostało zabitych.
два застрелился, да.
Tak, jeden z nich się zastrzelił.
Опа, стоп, один застрелился.
Jeden z nich się zastrzelił.
Tak.
Этого никто не рассказывал.
Nikt mi tego nie powiedział.
Вот это деталь.
Podaj mi szczegóły.
Расскажите.
Ну, это я услышал, как командир луганский.
Słyszałem, że dowódca ługańskich żołnierzy zastrzelił się.
Расскажите, что вы слышали от командира Луганска.
Powiedz mi, co słyszałeś.
Да, потому что они рассказывали То есть я говорю, а где?
Powiedzieli mi o tym.
Nie, ty mi powiedz.
Я просто спросил, где ваш командир изначально?
Zapytałem tylko, gdzie jest wasz dowódca? Początkowo mieli dowódcę.
Командир.
Powiedzieli, że podczas przesłuchania dowódca zastrzelił się.
И когда уже допросы они говорят, что это, ну, командир застрелился сразу.
Kto walczy o co?
Ну, то есть с историей мы разобрались, историю человека мы тоже знаем, как вербуют, как набирают, мы там много раз узнали определенные детали.
Poznaliśmy historię tego człowieka i usłyszeliśmy o rekrutacji, o tym, jak ludzie są rekrutowani do wojska.
Из этой банды один застрелился, я так понимаю, от ужаса, непонимания, там еще чего-то, короче, мы не знаем.
Z ich grupy jeden zastrzelił się, jak rozumiem, z przerażenia lub nieporozumienia. Nie wiemy.
<clears throat>
Chciałeś zadać pytanie.
Tak.
Да, вот и если бы, допустим, не эта война, вы бы вошли бы, наверное, в блок НАТО, так?
Powiedzmy, że gdyby nie ta wojna, prawdopodobnie dołączyłbyś do bloku NATO.
Я так полагаю.
Hipotetycznie, prawdopodobnie tak.
Гипотетически, наверное, да.
Гипотетически.
Hipotetycznie. I co by się wtedy stało?
И что потом было бы? Потом, получается, вы все точно так же, как и мы сейчас оккупанты, могли бы сказать, ага, мы, допустим, у нас много ресурсов, всего-всего, мы тут, так скажем, тупеем по вашему, то есть, ну, не развиваемся ничего.
Mógłbyś, tak jak my jesteśmy dzisiejszymi okupantami, mógłbyś powiedzieć, że mamy mnóstwo zasobów i wszystko inne, bo według ciebie jesteśmy głupi i się nie rozwijamy. Nie ewoluujemy w żaden sposób.
Почему бы нам, допустим, не освободить народ, допустим, от этого, так скажем, от царя этого?
Dlaczego nie uwolnić ludzi od tego króla?
Dlaczego mielibyśmy to robić?
А зачем это нам надо было бы?
Czysto hipotetycznie.
Мы же говорим через «бы».
Tak, hipotetycznie.
Да, надо было.
Mówimy o przyszłości.
Мы говорим в будущем.
Tak.
Да, в будущем.
Dlaczego?
Ну, допустим, у нас богатая страна, у нас много ресурсов, и хотя бы те же самые ресурсы.
Mamy bogaty kraj, mamy wiele zasobów i przynajmniej z tego powodu.
Можно я отвечу?
Odpowiem.
Tak. Powiedzmy.
Ну, я, допустим,
Смотрите, я понял ваш вопрос, что если бы Украина вошла в состав НАТО, построила бы тут базу НАТО, да?
Rozumiem twoje pytanie. Co by było, gdyby Ukraina dołączyła do NATO, zbudowała tu bazy NATO, prawda?
Украина бы смотрела на Великую Россию и думала, вот они не развиваются, давай-ка мы свергнем этого царя и дадим им благо, да?
Ukraina spojrzałaby na wielką Rosję i pomyślała, oni się nie rozwijają, obalmy tego cara i zapewnijmy im lepsze życie. Prawda?
Tak.
Dlaczego?
Зачем это?
Odpowiadając na pytanie. Po pierwsze, mówimy w czasie przyszłym.
Отвечаю на вопрос. Во-первых, мы говорим в будущем времени.
Co oznacza mówienie w czasie przyszłym?
Что такое мы говорим в будущем времени?
To znaczy, gdyby Ukraina została przyjęta do NATO.
Вот если бы Украина бы была взята в НАТО, это в будущем.
To jest przyszłość.
Но если же вы политикой интересовались, вы бы знали ответ НАТО, что Украину в НАТО не возьмут.
Gdybyś interesował się polityką, wiedziałbyś, że Ukraina nie przystąpi do NATO, a krótkoterminowa perspektywa przystąpienia do NATO to 20 lat.
И краткосрочная перспектива попадания в НАТО — это 20 лет. Краткосрочная перспектива. То есть это никогда.
Oznacza to, że nigdy, ponieważ mamy sowieckie kołchozowe uzbrojenie, sowieckie kołchozowe standardy, aby dostać się do NATO, musimy przeprojektować wszystko do zatwierdzenia przez NATO, ale to wymaga pieniędzy.
Потому что у нас вооружение советские колхозные, стандарты советские колхозные. Чтобы нам попасть в НАТО, нам надо это все для этого НАТО переделать. На надо бабки.
Nie mamy pieniędzy, w przeciwieństwie do ciebie.
Бабок у нас нет, в отличие от вас.
Mówimy więc, że zaatakowaliście nas, bo może za 20 lat Ukraina dołączyłaby do NATO, a może Ukraina zdecydowałaby się zmienić cara i pozwolić wam na dobre życie?
То есть мы говорим, что вы напали на нас, потому что, возможно, через 20 лет Украина вошла в НАТО, и, возможно, бы Украина решила поменять царя и дать вам возможность хорошо жить? Мне кажется, что сама конструкция вашего вопроса столько, короче, вариантов развития событий, что просто бессмысленно говорить.
Czy nie uważasz, że sama konstrukcja twojego pytania ma tak wiele możliwych wyników, że nie ma sensu o nich rozmawiać?
W porządku, powiedzmy.
Хорошо, вот у нас, ну, допустим,
Я дополню свой ответ, если позволите.
Uzupełnię moją odpowiedź, jeśli mogę. Co wiesz o nogach Busha?
Если вы... Что вы знаете про такую штуку, как ножки Буша?
ну, это какие-то,
To jakiś rodzaj szynki.
Tak, zgadzam się z tobą, to są udka z kurczaka.
Окорока.
Co to jest?
ну, которые нам поставляли,
Te, które dostarczono nam tutaj.
Кто вам их поставлял?
Kto ci je dostarczył?
ну, как, по-моему, с Европы, ну, из Америки.
Myślę, że Europa. Z Ameryki.
Z Ameryki.
Из Америки, потому что ножки Буша, потому что такой там чувак
Dlaczego nogi Busha? Ponieważ był prezydent Bush.
Tak.
какой-то.
Да, был президент такой.
Takie pytanie, kiedy rozpadał się Związek Radziecki, a w Rosji panował prawdziwy głód i nie było co jeść.
Вопрос. Когда разваливался Советский Союз, и в Рашке реально был голод, нечего было жрать.
Zrobiłem to.
Почему эта великая Америка, короче, которая хочет развалить весь этот великий Рабзастан, тогда это не сделала?
Dlaczego ta straszna Ameryka, która chce zrujnować całą tę wielką Rosję, nie zrobiła tego wtedy?
Новая пришла
Zmiana władzy przyszła w porę.
Nie.
Нет.
как,
Twój kraj jest już podzielony.
Она уже развалилась.
ну да, был развал, как я знаю, что
Upadek kraju.
Был уже развалились.
To już się stało.
да, был развал Советского Союза,
Upadek ZSRR.
И они могли сделать так, они
Mogli nic nie robić i
Ельцин,
могли ничего не делать, ничего.
wszystko rozpadłoby się jeszcze gorzej.
Горбачев, когда Ельцин, как говорят, что там развалили страну, пришел наш Владимир Владимирович, и вроде как вот <laughs> все там наладил.
Kiedy, jak mówią ludzie, Michaił Gorbaczow i Borys Jelcyn zrujnowali ten kraj, przyszedł Władimir Władimirowicz Putin i w pewnym sensie wszystko naprawił.
Czy odpowiesz na pytanie, dlaczego podstępna Ameryka nie zniszczyła cię, ale ci pomogła?
Не, вы ответите на вопрос, почему тогда коварная Америка не доразвалила вас, а помогала, она вас финансировала и кормила.
Finansowała was i karmiła.
Finansowało nas z tego samego powodu, dla którego uważamy, że jesteście finansowani przez NATO.
Финансировала вас даже, знаете, для чего? Так же, как люди считают, вас НАТО финансирует для того, чтобы...
НАТО не финансирует.
NATO nikogo nie finansuje. O czym ty mówisz?
О чем вы говорите?
Ну, у нас говорят, что вам постоянно поставляют военную помощь.
Mówią, że jesteście stale zaopatrywani w pomoc wojskową.
Tak, powinienem cię stąd zabrać.
Военную помощь за Америка, то есть, ну, другие страны.
Ameryka i inne kraje.
Да,
Tak, to Ramstein.
Хорошо.
Рамштайн есть такая штука.
Закончится война.
Wojna się skończy.
W porządku. Nie płacimy za to.
Не будем за это платить.
Dlaczego tak mówisz?
Что вы взяли, что
Ludzie, spójrzcie na
Люди, ну, вот
ну, у
to.
смотрите,
нас так, допустим,
Jesteśmy tacy.
Ponieważ istnieje prawo dotyczące amerykańskiego Lend-Lease.
потому что есть закон о ленд-лизе. Ленд-лиз, вы про это говорите?
O tym właśnie mówisz, prawda? Jest to bezpłatna dostawa sprzętu zbrojeniowego i powiązanych towarów na potrzeby kraju prowadzącego wojnę.
Это бесплатная доставка техники, вооружений и сопутствующих товаров на нужды воюющей страны безвозмездно. По окончанию войны, согласно закону о ленд-лизе, мы должны были вернуть
Pod koniec wojny, zgodnie z Lend-Lease Act, musieliśmy zwrócić nieużywany, ocalały sprzęt lub odkupić go po kosztach.
уцелевшую технику назад или выкупить Согласно прайса.
Ale za wszystko, co zostanie nam przekazane i zniszczone przez ciebie, nie zapłacimy.
Все, что нам дают, все, что, к сожалению, уничтожается вами, оккупантами, мы это оплачивать не будем.
To właśnie dają nam cywilizowane kraje.
Это нам дают цивилизованные страны.
Takie jest prawo, halo?
Закон такой. Алло.
Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Как у вас дела?
Jak się masz?
Cienki.
To jest dobre.
Это хорошо.
Nazywam się Dmitry, jestem dziennikarzem z Ukrainy.
Меня зовут Дмитрий, я журналист из Украины. Ваш
Czy to twój mąż?
Nie, bracie.
Brat.
Julia, uspokój się.
Юль, Юль, успокойся, Юль.
Chwileczkę.
Julia.
Jesteś idiotą, Saszę.
Да успокойся, Юль.
Uspokój się.
Jak mam zareagować?
Тихо.
Cicho, uspokój się.
Успокойтесь. Он живой.
On żyje.
У вас собака бегает.
Czy twój pies biega?
Tak.
Mam też psa.
У меня тоже есть собака. У меня еще два кота, которых я принес с собой вместе с енотом.
Mam też dwa koty, których futro przywiozłem ze sobą wraz z szopem.
Ваш брат сейчас в плену, я с ним поговорить.
Twój brat jest w niewoli, potrzebuje twojej zgody na nagranie i opublikowanie tej rozmowy.
Мне нужно ваше согласие на запись публикации данной беседы.
Tak.
Pies też musi się zgodzić.
И собака тоже должна согласиться.
Pies szczeka, prawda?
Она гавкает. Все, понял.
Zajmę się tym.
Вы не говорите, где вы находитесь, с кем вы.
Nie mów, gdzie jesteś ani z kim jesteś.
Julia, cześć.
Юль, привет.
Cześć.
Julia, uspokój się, otrzyj łzy, już dobrze.
Это, успокойся. Все хорошо.
Jestem więźniem, ale przynajmniej żyję i to jest najważniejsze.
Я в плену, по крайней мере, я живой. Это самое главное, ладно? То есть, я не один такой, сейчас я нахожусь.
To znaczy, nie jestem jedyny. Jestem tu teraz.
Nie mówisz, gdzie jesteś,
Вы не говорите, где вы находитесь, с
Я знаю,
z kim
кем вы находитесь.
да.
jesteś.
Jestem teraz gdzieś w fundacji.
Я сейчас нахожусь, ну, где-то в фонде, то есть я
Jesteś jeńcem wojennym.
В каком вы находитесь в плену?
понял, может быть, нас обменяют, может быть, нет.
Jestem jeńcem wojennym i być może zostaniemy wymienieni. Prawdopodobnie nie. Nie słuchaj tego, co mówią w telewizji.
Тут то, что там говорят по телевизору, не слушайте, все хорошо, я жив, здоров, и маме только аккуратнее, ладно, скажи, чтобы она,
Tutaj wszystko jest w porządku. Żyję i mam się dobrze. Po prostu wyjaśnij mamie, że wszystko jest w porządku. Powiedz jej, żeby się zbytnio nie martwiła.
ну, с ней ничего не случилось, хорошо?
Dobrze, Julia, słyszysz mnie?
Юль, слышала?
Julia, w porządku.
Юль, все нормально, не этот,
Brak dźwięku.
Jest dźwięk.
не звук,
Żyję, więc nie martw się, nic mi nie jest.
я хоть живой, поэтому, ну, не переживайте, все хорошо.
Nie martwimy się, nic ci nie jest.
Julia. Wiem, że tak.
Я знаю, давай, успокойся.
Musisz się uspokoić.
Этот, если будет возможность, там, через недельку, там, через неделю, я, может быть, там, голосовое сообщение смогу тебе отправить.
Jeśli to możliwe, mogę wysyłać wiadomości głosowe w ciągu tygodnia lub możesz wysłać wiadomość głosową i dowiedzieć się, jak sobie radzę.
Либо вот, ну, здесь ты можешь сюда, да, можно она отправить голосовое сообщение, сюда ты можешь отправить голосовое сообщение и узнать, там, ну, не знать, там, ну, тебе, может быть, скажут, что и как, и вот.
Możesz zostać poinformowany, co i jak. Więc nie martw się, nie martw się.
Поэтому не волнуйтесь, не переживайте, хорошо?
Dobrze, jeśli się uda, może mnie wymienią.
Там, если получится, может быть, обменяют. Не знаю, я еще не знаю, я 1 числа, у меня вроде как, ну, контузило, подлечили, и этот, Нормально, в общем.
Jeszcze nic nie wiem, jestem tu od pierwszego miesiąca. Doznałem wstrząśnienia mózgu, ale mnie wyleczyli i teraz czuję się dobrze.
То, что там говорят по телевизору у нас, ну, не слушай, нормально все.
Nie słuchaj tego, co mówią w telewizji. Rozumiesz? Wszystko jest tutaj.
Понятно?
Co u mamy?
Jak na razie dobrze, jest w ogrodzie warzywnym.
Julia, uspokój się, proszę.
Давай, Юль, успокойся, пожалуйста, ладно?
Nie musisz jej mówić w takim stanie, wiesz jak jest.
Не надо его так это говорить, сам понимаешь, что и как.
Słyszę cię, Saszę.
Все, успокойся, это,
Uspokój się. Wszystko jest tutaj.
ничего, это нормально все, в общем.
To wszystko.
Так что давай, неделя, две, если будет возможность, я отправлю, тебе голосовое сообщение отправлю.
Jeśli będę miał okazję, wyślę ci wiadomość głosową za tydzień lub dwa.
Dobrze.
W porządku?
Хорошо?
Mogę cię o coś zapytać.
Czy może zapytać?
Можно спросить что-нибудь?
O co chcesz zapytać?
Gdzie jesteś?
To nie ma znaczenia.
Нет,
Это не имеет значения.
Jest w ukraińskiej niewoli.
Он находится в украинском плену.
Zrozumiałem.
Nic mi nie jest.
то есть все хорошо, ладно?
Dobrze.
Все, я если будет возможность, я напишу, ладно?
Jak będę miał okazję, to opublikuję.
Dobrze.
Do widzenia.
Все, давайте.
Jedno pytanie.
Chwileczkę.
Вот так. Можно вопрос вам задать?
Mogę zadać ci pytanie?
Tak.
Я так понял, вы не знали, что он пошел, да?
Z twojej reakcji wnioskuję, że nie wiedziałeś, że poszedł na wojnę.
Вы не знали, что он собрался воевать в России, судя по вашей реакции.
Nie wiem, czy wypada o to pytać.
Я не знаю, уместно ли будет спросить.
Co w tym złego?
Да, а что не уместно.
Czy popierasz wojnę swojego cara, tę specjalną operację wojskową?
Вы поддерживаете то, что устроил ваш царь? Войну, специальную военную операцию.
Nikogo nie osądzam.
Masz brata, który poszedł zabijać nas, Ukraińców, to fakt.
Ну, смотрите, есть ваш брат, который пошел убивать нас, украинцев. Это однозначная позиция вашего брата.
Nie znam tamtej sytuacji, nie wiem, o co chodzi, jak do tego doszło.
Как обстоят дела?
Jak idzie? I co się dzieje?
Как обстоят дела?
Zginęło już 192 tysiące żołnierzy armii rosyjskiej, ponad pół miliona zostało rannych.
192 тысячи солдат русской армии уже более полумиллиона уже покалечено. Ваш царь не останавливается.
Twój car się nie zatrzymuje.
Ему не хватает народа, ему не хватает регулярной армии, потому что все погибли.
Brakuje mu regularnej armii, ponieważ wielu zostało zabitych przez nasze wojsko.
Они собирают тюрьмов, зэков, отправляют их как мясо на убой.
Zbierają więźniów z więzień i wysyłają ich jak mięso na rzeź.
Вашему брату повезло, он сейчас в плену, ему оказана помощь, он ест, спит, смотрит телевизор, смотрит.
Twój brat ma szczęście, jest teraz w niewoli, otrzymał pomoc, je, śpi, ogląda telewizję i YouTube.
Чего нельзя сказать о наших защитниках, которые оказались у вас в России, к которым не может попасть ни Красный Крест, у них нет ни связи, нету ничего.
Czego nie można powiedzieć o naszych obrońcach, którzy znajdują się w rosyjskiej niewoli, gdzie nie mają żadnej komunikacji ani warunków. Interesuje mnie twoja opinia.
Мне интересно ваше отношение. Каждый день умирают наши мирные дети.
Każdego dnia giną nasi pokojowi ludzie, dzieci.
Jestem przeciwko wojnie.
Wszyscy ludzie mają negatywny pogląd na wojnę, ale nie o to pytałem.
Негативно. Все люди отношения негативно относятся к войне, но я спросил по-другому.
Nie mówi się nam też całej prawdy.
Расскажите.
Powiedz całą prawdę.
Co?
Я тоже не знаю, почему это ради чего и не могу сказать.
Julia, szczerze mówiąc, nie wiem, dlaczego toczy się wojna i po co ona jest. Nie wiem.
Nie rozumiesz?
Вы до сих пор не разобрались?
Нет, я сам разобрался.
Zrozumiałem to.
Как бы я считаю, ну, мы оккупанты, можно сказать и так.
Jesteśmy tutaj okupantami. Można tak powiedzieć.
Это их страна, и они должны сами решить свои Вопросы свои.
To był ich kraj i musieli rozwiązać swoje wewnętrzne problemy.
Zanim przybyliście do naszego kraju, żyliśmy w pokoju.
Вопросы. Мы жили, мы живы.
Tak, jesteśmy tutaj.
Да, то есть мы пришли, и мы сюда лучше не идти.
Nie chcesz już tu przychodzić.
Поэтому так.
Wiem.
Вы
Czy mówisz wiem, ponieważ wspierasz go słowami, aby upewnić się, że nic mu się nie stanie?
говорите, я знаю, потому что вы типа поддерживаете его словами, чтобы ему тут ничего не было, или как?
A może w jakiś sposób się zgadzasz?
Ну, типа, соглашаетесь.
Zgadzam się, że byłoby lepiej, gdyby wojny w ogóle nie było. Zdaję sobie sprawę, że tam jest prawdziwe piekło, że giną niewinni ludzie, zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie.
Błędne sformułowanie.
Неправильно.
Jesteśmy tylko pionkami po jednej stronie.
Я с вами согласен, неправильно.
Zgadzam się z tobą, ale sformułowanie o niewinnych ludziach jest błędne.
Про невинных людей.
Jest właściwy, ale
Да, она правильно, но по отношению...
Giną niewinni ludzie.
giną niewinni Ukraińcy, których ludzie tacy jak twój brat przyszli zabić.
Умирают невинные украинцы, которых пришли убивать такие, как ваш брат. Они винные.
Oni są winni. A gdyby został zabity?
Они винные. Если бы его убили,
Mamy tu mobilizatorów, którzy pójdą do więzienia, jeśli nie pójdą.
Super.
супер, супер страна.
Świetny kraj. Żyj z tym. Jesteście niewolnikami.
Живите с этим. Вы рабы. Всего хорошего.
Miłego dnia.
Ну, я завершаю разговор по причине того, что когда начинают рассказывать мне, у нас есть мобилизованные, которые не имеют выбора, у которых ВЗ, которые что-то там в этой жизни не могут, не хотят.
Powodem, dla którego kończę tę rozmowę, jest to, że kiedy zaczynają mi mówić, że zmobilizowani nie mają wyboru. Więźniowie, którzy nie mogą lub nie chcą nic zrobić w tym życiu. Jesteście niewolnikami, ponieważ zostaliście wysłani na śmierć.
Вы рабы, потому что умирать.
Walerii Załużny i siły oporu, cała Straż Graniczna i wszyscy zaangażowani zabili już 192 tysiące żołnierzy.
Валерий Залужный и силы спротиву, скажем, сопротивления, ССО, все причастны, пограничники.
Mam rację? Tak.
Уже уработали, уработали.
Zabiją więcej.
Уработали.
Jeśli chcesz, możesz zaapelować do publiczności.
По традиции у нас военнопленные, если хотят, своим, ну, наверное,
Prawdopodobnie zwrócisz się do swoich kolegów z więzienia lub jakkolwiek chcesz ich nazwać. Porozmawiaj z przyjaciółmi, czy nadal są na zewnątrz.
друзьям, обратитесь на валяк.
Czy powinieneś tu przyjechać?
Надо сюда идти, не надо рекламировать.
Ale nie reklamuj ukraińskiej niewoli. Możesz, ale tylko w formacie, poddaj się, jeśli już tu przyjechałeś.
Можно, но только в формате сдайтесь, если
Да нет, мне ничего друзья, что мне им сказать?
Nie mam nic do powiedzenia, co mogę powiedzieć moim kolegom z więzienia?
Zobaczą.
Те, которые, я понял, что те, которые сюда не пошли и не хотят идти, это их, ну, правильное решение.
Zdałem sobie sprawę z tego, co zobaczą. Ci, którzy nie poszli walczyć tutaj i nie chcą iść, podjęli właściwą decyzję, dokończ swoją kadencję i idź tam wolny.
Досиживайте свой срок и выходите там. Ну, а что касаемо жизни в России, это выбор каждого.
Jeśli chodzi o życie w Rosji, jest to wybór każdego.
Если не нравится там или что-то, ну, не живите это.
Jeśli coś ci się nie podoba, nie mieszkaj tam.
Я не могу советовать вам сказать, уезжайте из России, в другую страну.
Nie mogę nikomu doradzić opuszczenia Rosji, ponieważ nigdy nie byłem w innym kraju.
Так я не был никогда в другой стране.
Po prostu nie żyj, umrzyj. To są twoje słowa.
Ваши слова.
Nie mogę im powiedzieć, opuśćcie Rosję, nie mieszkajcie w niej.
Я могу сказать, уезжать из России, не живите. Ну правильно?
Prawda?
Tak.
Ну да.
To normalny schemat.
Это нормальная схема. Чем больше вас умрет там в России, тем меньше возможность к нам сюда и меньше работы будет вашим защитникам.
Im więcej z was zginie w Rosji, tym mniej z nich przyjdzie do nas tutaj i tym mniej będzie pracy dla naszych obrońców.
A subskrybentom na koniec dziękuję.
Подписчиков концов, потому что, ну, Спасибо.
Czy nauczyłeś się czegoś nowego?
Хоть что-то новое узнал.
Tak, na przykład od 39 do 41.
Jesteś ciekawy, prawda?
Oczywiście, jak moglibyśmy być sojusznikami Niemców, kiedy oni robili takie rzeczy?
Когда они творили такое.
Wyzwoliliśmy wtedy wasz naród. Rosja również wyzwoliła wasz naród i Ukrainę od faszyzmu.
Фашизм.
Nie.
Nie rozumiem tego.
Ponieważ żyjesz w innej rzeczywistości. Czy da się wygrać w ten sposób?
А это не так.
Kto wygra?
Szczerze?
Bądźmy szczerzy.
Myślę,
Mówię wszystkim fair, niech będzie nie fair.
że na koniec odbędą się negocjacje.
Какие-то будут переговоры,
A pod koniec negocjacji oba nasze kraje dojdą do porozumienia i wojna się zakończy.
договорятся, закончится война.